Profesjonalizm pełną gębą.
No tak, my się poradzimy.
Podstawka tworzy się tu i teraz z foteli.
I taką głowę poczytam.
I można ciąć. Dominiku, co ty na to?
Panie, panie, brzeszczot trzeba przełożyć i pchać maszynę od siebie.
Dominiku, ty krytykujesz, a fachowcy proponują. Praca, można powiedzieć, na cztery ręce. Gdzie pochwały? Chyba tylko majstrowie nie widzą zagrożeń płynących z takich technik pracy. Niech to ktoś przerwie.
Bo zaraz sobie krzywdę zrobicie, ja się obawiam chyba trochę jednak.
osiem lat robiłem na budowie, także robiłem przy wszystkim.
A nie wygląda.
Musiałem przejść na breakdance'a.
Coś pokażesz?
Serio? Będą breakdance'y?
Dominiku, szykuj popcorn.
O kur...
Przynajmniej panowie są konsekwentni i trzymają ten sam poziom.
Nic się stało.
Pracy i tańca.
Z daleka, kurwa.
Ja coś mi się wydaje, że pan się minął z powołaniem.
Bo pani się tego.
Tak samo jak z równowagą.
Po małej próbce takich umiejętności wracam do pracy. Dobra, koniec rozluźnienia. Fajny przerywnik był. Jedziemy, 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 bo się ściemnia.